Akwarysta z Wrocławia, witam. Zacząłem tutaj robić podmiankę i właściwie już kończę ją robić. Teraz już mam nadzieję, że nikt mi nie wejdzie do pokoju, bo taki był los pierwszego nagrania, że go nie ma, a było fajne. Ale było zepsute. Ok. Podmiankę już kończę. Teraz jeszcze tylko mi zostało wlanie wody i nawozów. Mam nadzieję, że sobie przez to nie rozwalę akwarium. Ok, to widzimy się w następnym wejściu. Ok, woda nalana. <clears throat> Przy nalewaniu doniczką trochę jednak czasu schodzi na nalanie. Jeszcze tylko dam nawozy. O właśnie tym dolewałem wody. Także trochę schodzi mi czasu. Jeszcze tylko dam nawozy. I to już nie będę nawet robił cięcia. I będzie podmiana zakończona. Światło jest takie dziwne dlatego, bo tutaj się pali mój hihirosik z krewetkowni. Nie wiem, czy go widać. Nie, nie widać go. Ja go zaraz pokażę. Nie chcę zejść, bo to akwarium jest trochę grubsze. O, ta lampeczka tutaj sobie świeci. Ja ją dokładniej opiszę też w innym odcinku. Miała ruszyć seria w tym tygodniu i ona ruszy prawdopodobnie, no jutro rano się pojawi odcinek, bo pewnie będę go dzisiaj nagrywał w nocy, albo późnym wieczorem, albo w nocy, zobaczę jeszcze. Ewentualnie jutro rano. Jeszcze się zastanowię, ale na pewno pojawi się odcinek. Jakie nawozy daję, to też powiem. Tego nie. To tak, ale zaraz. Przez szuflady trzeba wyjmować. To i to. Ok, wszystkie mam wyjęte. Robię to na podłodze, bo mi jest wygodniej. Tak jak mówię, w akwarium nie trzeba było czyścić filtra, bo filterek jest czyściutki. No prawie. Nie no, czyściutki jest. Znowu mi tu pies chyba idzie. Nie, poszedł sobie gdzie indziej. Bardzo dobrze. Ciekawe, czy znowu sobie zaleję tym rękę. A właśnie, czym nawożę? To tak. Nawożę potasem, mikro, makro i żelazo. O, to nawet widać, że potasem.
Dokładnie wypłukać. Czy mi się pogostemon urwał? Takie odnoszę wrażenie. Nie wiem, czy to było widać na filmie, ale nie, on się trzyma. To lepiej go nie będę ruszał. Bo rośliny się trzymają, w sensie w podłożu, bo zauważyłem, że moje rybki je tak po kolei terroryzowały, że zaczynały od pogostemona, później była Rotala bonsai i na końcu się wzięły za alternanterę. Ale zauważyłem, że już tak przywykły do tego, że te rośliny są i zostawiły je w spokoju. Będzie, o, dzisiaj jeszcze nagram jeden filmik z update'u o tych roślinkach, więc na teraz z mojej strony jest to tyle. Do zobaczenia, cześć.